Modelatornia, czyli eksperymentalna scena Teatru Kochanowskiego w Opolu. Dawniej mieściła się tutaj malarnia i pomieszczenia techniczne. Kiedy przyjechałem w dwa tysiące piętnastym roku do Opola, zobaczyłem tę niezwykłą industrialną przestrzeń i pomyślałem sobie, że każdy twórca marzyłby, żeby realizować tutaj swoje przedstawienia. Nawiązując do poszukiwań Jerzego Grotowskiego, właśnie z początkiem otwarcia tej sceny, zainicjowaliśmy również konkurs Modelatornia, który jest przeznaczony dla młodych twórców w celu poszukiwania swojego języka, ale również nowego, świeżego dialogu z publicznością. Ideą i celem zarazem tego konkursu jest nie tylko wspieranie młodych twórców, ale znalezienie dla nich bezpiecznego azylu, by właśnie mogli tutaj na tej scenie eksperymentować, poszukiwać nowych form, nowego języka, e, przedstawiać różnego rodzaju narracje i różne perspektywy z punktu widzenia własnego i własnej twórczości. Tegoroczna już siódma edycja konkursu jest bezpośrednią kontynuacją działań poprzednich edycji. Komisja konkursowa spośród wielu prac wybrała trzy, po czym odbyły się rezydencje właśnie tutaj na scenie w Teatrze Kochanowskiego, a następnie skierowano do produkcji pełnowymiarowego przedstawienia spektakl O N O jeden. Zapraszam Państwa na scenę Modelatornia, która jest wyjątkowa nie tylko w skali kraju, a która swoim industrialnym charakterem zachwyca widzów i twórców.